Dziś, panowie i panie, będziemy eko. Dziś pokażę wam, co można zrobić ze starego laptopa. No i nie będą to pseudoporady na ten temat, które można znaleźć w internecie. Zatem konkretnie pokażę wam, jak zamienić stary laptop w inteligentny telewizor. A, no i zrobię to tak, by nie było nudno. Chcę was zainspirować tym filmikiem, a nie zanudzić technikaliami. Każdy z nas ma laptopa, który kiedyś stanie się mu niepotrzebny, na przykład jak ten oto tutaj. Jest to stary Dell Vostro, którego można kupić za około 200-300 zł. Ten egzemplarz, mimo że wymieniłem mu pasty i chłodzenie, to jeszcze się dodatkowo przegrzewa pod większym obciążeniem, więc nie dałbym za niego nawet setki. I to właśnie jest rdzeń naszego przyszłego Smart TV. Zaczynamy od odwrócenia ekranu. Chodzi o to, by laptop zajmował jak najmniej miejsca i dało się go zamontować na ścianie. Laptop laptopowi nierówny, w zależności czym będziecie dysponować, to inaczej będziecie demontować ekran. W moim przypadku wystarczyło odkręcić parę śrubek i można było obrócić ekran. Czasem trzeba jeszcze odpiąć kable, odwrócić i znów je podpiąć, ale to jest nic trudnego. Odkręcany ekran przyklejamy, zachowując dystans od spodu obudowy. Dystanse zrobiłem z kawałeczków drewna. Cały ten dystans jest po to, żeby powietrze miało jak cyrkulować między ekranem a kratkami wentylacyjnymi. Teraz obudowa. Ja wykonałem ją dawno temu, kiedy zaczynałem bawić się w obróbkę drewna, więc nie wygląda może zabójczo, ale co tam. Ważne, że jest i pasuje kolorem do wnętrza, w którym jest zainstalowana. Obudowę robimy na wymiar pod nasz laptop, pamiętając o miejscu na zasilacz, otworach na USB i dziurkach na wentylację. Po włożeniu laptopa do obudowy trzeba jeszcze zrobić włącznik. Jak widzicie, ja zrobiłem go w ten sposób. Metalowy bolec jest ruchomy i pozwala wcisnąć z zewnątrz przycisk power. Można w ten sposób włączać i wyłączać telewizor. Mając już gotowe urządzenie, czas na instalację oprogramowania pozwalającego zrobić nam Smart TV z laptopa, w sumie z każdego komputera. Ja polecam instalację KODI. Jest to zupełnie darmowy system dostępny na Windowsa i Linuxa, pewnie też na Maca, który umożliwia odbiór telewizji, telewizji internetowej, streamingów jak VOD czy Netflix oraz YouTube. Do tego wszystkiego KODI może połączyć się przez sieć z każdym innym komputerem w domu czy telefonem. Można oglądać więc filmy z wielu różnych urządzeń. No i tu ciekawostka, prawdopodobnie nie wiecie, ale zmodyfikowany system KODI czasami jest instalowany w dekoderach takich, jakich używacie w domu, typu dekoder Cyfry, Polsatu czy tam Vectry. Wracając do tematu. Ja najpierw zainstalowałem sobie Linuxa, bo jest darmowy, a Windowsa nie miałem. Potem KODI, a potem ustawiłem sobie w autostarcie tak wszystko, by KODI startowało automatycznie po uruchomieniu systemu. Jak dokładnie to zrobić, to już odsyłam Was do internetu, ewentualnie do komentarzy pod tym filmem, to chętnie pomogę.
Bo nie jest to trudne, jednak zanudziłoby większość widzów. Przejdźmy zatem do pilota. No bo tak, przecież jeśli telewizor ma być Smart TV, to musi mieć pilota. KODI ma darmowego pilota, aplikację KORE, dostępną na Androida i Apple. Instalujemy tą aplikację, łączymy się z siecią, w której jest nasz nowy Smart TV i parujemy oba urządzenia. No i elegancko, wszystko działa. Teraz możemy sterować z dowolnego miejsca w domu naszym nowym telewizorem. Włączać filmy zdalnie, wyłączać, kolejkować, uruchamiać wideo z komórki na telewizorze lub w drugą stronę, czyli to, co mamy na KODI, możemy wyświetlać na swojej komórce, czyli typowe, a nawet znacznie więcej zastosowań jak w Smart TV. Dodam tylko, że możliwości KODI są naprawdę duże. Można tam grać w proste gry, można przeglądać informacje, strony internetowe. Odsyłam do dokumentacji tego programu. Podsumowując, jeśli ktoś jest zainteresowany takim wykorzystaniem laptopa, jak przedstawiłem, to w sumie jest to bardzo łatwy projekt. Jeśli chodzi o instalację KODI, jest mnóstwo stron, które pokazują, jak to zrobić na Windowsie, Linuxie, czy też specjalnie przygotowanym KODI z Linuxem. Takie KODI działa na większości leciwych sprzętów, zatem jeśli macie starego kompa, to do dzieła. No a ja tymczasem żegnam się z wami. Do następnego projektu.